No, Kicia, chodź. Nasypałem chrupków suchej karmy od pana Grzesia. No i ciekawe, czy mamuśka wyjdzie. Stoi w tym i prycha, ale nie ucieka. Nie ucieka. Wycofam się do tyłu i zobaczymy, co będzie dalej. Schowała się. Wychodzi. Na ugiętych nogach. O, maluch wyskoczył. Przeskoczył. Mama się boi. No i zajada. Zajada, proszę. Pierwszy odważny. A mamuśka? To następny tam za pleców już wyskakuje. O. Mamy dwa. Jedzą sobie. Trzeci wychodzi. No internauci mówią, że są cztery. To zobaczymy, ile wyjdzie. Są trzy. A czyli są trzy. Jak na razie. No, nie ma. Mamuśka się schowała. Karmy mam całe wiaderko. Odejdę troszkę jeszcze dalej. Bardziej z boku. No i zobaczymy.
Trzy są. A mamcia się schowała. No jak byłyby cztery, to by czwarty wyszedł. Oho. Nie, jest czwarty, jest czwarty. O, jest czwarty. Mamy cztery jednak, macie rację. No to tylko mamuśki nam brakuje jeszcze. Niech się przyjrzymy z bliska, jak ten wygląda. Jaki nosek ma zadarty. No to jedzą maluchy. Czyli komplet jest. No to mamuśka jeszcze się Gaja schowała. Jest, jest mamuśka. Patrzy, gdzie jestem. O, zobaczyła mnie. No to masz co do odchowania. Cztery maluchy. One potrzebują zjeść. Kiciula. Ale proszę, ona do jedzenia się nie pcha. One jedzą. Ty biały łaciaty, ten jest ładny. On ma taki nosek biały. Symetrycznie biały na nosie ma. Bardzo ładny jest. No o. Widzicie?
I jeszcze drugi jest łaciatek, chyba tak? Ten w środku, ale taki tygrys łaciatek. A tamta to jest taka biała. No i jak teraz ponazywać? Zdaje się, że jeden był nawet nazwany wcześniej, jak jeszcze były. Pokazywała się. Pani Ania chyba dała imię. Tylko mi umknęło, jak ja go nazwałem. No a jak teraz nazwać? Mamy cztery, wiadomo. Tylko teraz trzeba zobaczyć, czym się różnią. A to choroba tygrysy. Te dwa są idealne tygrysy. Ten tygrys i ten tutaj. To są całe tygrysy. To trzeba się dokładnie przyjrzeć, czym one się różnią. No gdzieś może białe mają. O, ten jest ładny. Wdał się do matki. Ale nawet więcej białego ma niż matka. O, o, muchę łapie, muchę łapie. <laughs> Łap muchę, diabeł z głodu muchy jadł. Tak mój ojciec świętej pamięci mówił. No i mamuśka teraz do jedzenia się przyłączyła. No nasypałem trzy łopatki. No to jest sporo. Teraz ze śniadania przyniosę mięso. Tam z, kurcz- z kurczaka korpusy będą, to też przyniosę. Także kotki dostaną jedzenie. Tutaj pan Robert chodzi, on lubi tu spacerować. To on to kupuje całe kawałki kiełbasy i potrafi jeden albo cały drugi, dwa kawałki kiełbasy porwać na takie duże kawały i kotom tam zostawić. Tylko nie rozdrabnia tak dokładnie, tylko takie duże kawały tam trochę porozrywa na trzy cztery części i rzuca. Te koty tam muszą się później trochę gimnastykować, żeby to rozgryźć. <clears throat> To ja <clears throat> jak zauważę, to idę i rozdrabniam na mniejsze kawałki. Ale jedzą.
A muchę tam. Następny łapie muchy. O, jak się najadł. Ten jest też łaciaty, on ma mniej białego. No, wodę pije teraz. Będę musiał sprawdzać, jak tam woda jest. Ewentualnie dolać, ale widać, że to Robert tam wodę dolał. Kto mi tu szczeka z tyłu? Kto mi tu szczeka z tyłu? To Sonia. Z panem Gienkiem na spacerze. Ktoś się pytał, czyja ta Sonia jest. No to mówię pana Gienka. O, ten to tam idzie. To jest jego Sonia. Ona z nim w pokoju mieszka. Ma pokój jednoosobowy. No zawsze z Sonią na smyczy, ale tym razem chyba spuścił ją ze smyczy, tak. Bo smycz mu dynda, a gdzie Sonia? Gdzieś zaszczekała i mi się... i nie widzę jej. Muszę zobaczyć, gdzie ona jest. A idzie tam. Jest tam. O. Jest już. Jest Sonia. Nie, na smyczy. To jak ja nie widziałem. No. Ale Sonia kociaków nie gania. Sonia jest taka spokojna, ona się z kotem powącha. A, maluchy. No widać, że się najadły. Ten już się najadł. Tygrysek, jak on wygląda, ma coś białego, nic nie ma. Nic białego nie ma, a skarpetki też nie ma. Cały tygrys. No ta jest łaciata, no to już ją się pozna. I to jest ta łaciata, która jest mniej łaciata z tych młodych, która nie ma symetrycznego chyba na nosie. Tak, ona nie ma symetrycznego na nosie, tak jak tamta. No to już wiadomo, jak wygląda. Czyli te łaciate to łatwo rozpoznać, ale te tygrysy to trzeba będzie trochę choroba się wysilić, żeby rozróżnić je, zobaczyć, czym one się różnią. No, no schowały się gdzieś. Gdzie poszły?
Pójdę jeszcze jednego Felixa im położę. Zaraz pójdę. Dobra, to idę Felixa im dać. Zobaczymy, będą uciekać. Mamuśka już się zaczyna wycofywać. Tak. No. No, chowają się w dziury. A tu tygrysek jeden siedzi, zobaczcie. Nie ucieka. O, siedzi. Siedzi. Tu jeden taki był, że nie uciekał. W ogóle jak ja nawet jedzenie rozkładałem, to on był obok. O, mamuśka wygląda. O, Roma nie mogę oberwać. Dobra, udało mi się. Teraz idę rozłożyć. Proszę, są cztery kroki. O, ten jeden się schował tam gdzieś. O, tam gdzieś. Dobra. No i zobaczymy, czy wyjdzie do tej karmy po zapachu. Oho. Już czuję zapach. Czuję. Mamuśka też czuje. O. O, proszę, proszę. No, widzicie? Jak je, mamuśka jak wsuwa. I ten jak wsuwa, proszę. Zaraz przez plecy wyskoczą chyba maluchy, te pozostałe. No, ale je.
Proszę. No tak jedzeniem ją oswajam. O, następny łaciatek wychodzi. Już tam za pleców. A, jest. Tu mamy dwa. A tu co? A tu chłopaki jadą z wózkami. Śniadanie wiozą na oddział. Ilu ich tam? Dwóch ciągnie, jeden z boku idzie i dwóch pcha. Niby pcha, albo się, albo się ciągną. O. Jedzą ładnie, kiciulki. Mama pilnuje. A to jest ta łaciata najładniejsza taka. Gdzie ma główkę symetrycznie białe. Ma więcej białego niż <clears throat> burego. Matka ma trochę przewagę burego nad białym. No, kiciula. A gdzie reszta jest? Schowały się, nie wyszły. <clears throat> Na Felixa. Felix jest smaczny. No, żałujcie, żeście nie przyszły. Bo tam, bo wam te dwa urwisy wszystko zjedzą. Hmm. Ale one duże. No, trzeba będzie oswajać powoli jedzeniem, piórkiem i się oswoją. Ten jeden tygrysek taki mniej bojaźliwy jest. Nawet teraz jak byłem, dawałem, to on się tam z tyłu schował za budką. Ale w szczelinę nie uciekał tam, jak te. I on zawsze pierwszy wychodzi, jak jedzenie daje. No. O, jest tutaj, zobaczcie, górą, górą wychodzi ten drugi. Ten drugi łaciaty. Haha. A.
I co? Skoczysz, kolego, na dół? Tam jest jedzenie. No, skocz, skoczył. No to mamy trzy. To jeszcze brakuje jednego. Górą nie wychodzi, nie. No też, o, dość. No to spróbuję trochę. O, jakaś mucha mi chodzi. No to też już Felixa poczuł smak. O, tygrysek już się najadł. No dobra. To mamy kicie, czyli mamy siedem młodych. Nie jak sześć wczoraj, tak. Mówiłem, że sześć na pewno jest. <clears throat> Jeżeli tu są cztery, no ale są cztery. Czyli mamy siedem. Mamuśka ma trzy i Gaja ma cztery. No. Dzisiaj mamy dwudziestego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku, sobota. Także witam.